Witamy w nowej szacie graficznej. Kanał K R T zmienił się nie do poznania. Nowe intro pięciosekundowe z nowym logiem będzie budować nowy styl kanału. Logo kanału zostało opracowane przez Matiego. Kanał The Gamers T V też otrzyma nowe logo i szatę graficzną. Kanały spoza YouTube'a zyskały nazwę z dopiskiem plus, aby łączyły się ze sobą. Dzięki za oglądanie.